Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie Nidaleczką pod typowe zestawienie 1 na 9, także zapraszam do materiału. Jeżeli chodzi o mój głos, to przepraszam, ale niestety ostatnio byłem na koncercie Young Leosi, no i tak niestety było, że gardło sobie zryłem. A tak szczerze mówiąc, to po prostu jestem chory i niestety jeszcze nie do końca wyzdrowiałem, ale mam wrażenie, że raczej nie będzie wam to przeszkadzać, bo i tak będę gadać, gadać, jeszcze raz gadać. Czy myślisz, że korona na Nidalce jest ok? Jest to item, który ma bardzo fajne przeliczniki na Nidalki, bo masz procentowego speeda plus AP, no i dzięki temu możesz cały czas biegać i nawet nie musisz się martwić maną, bo dostarcza to aż 600 punktów, więc to jest spoko, ale generalnie uważam, że to może być jakby zestawienie superowe dla postaci, która gra competitive, czyli jakiegoś clasha, wiecie, jakieś flexy z drużynką i tak dalej. W tym gameplayu zrobię sobie klasykę klasyków, która panuje od dobrych chyba kilku lat na naszej postaci, czyli typowo zagramy sobie tutaj Rocket Belta. Zdaję sobie sprawę, że w poprzednim poradniku graliśmy sobie, jak to się nazywa, Night Harvestera. Rocket Belt jest teraz bardziej sensowny ze względu na to, że te najnowsze itemy pod AP dostały lepsze przeliczniki pod Ability Haste'a i generalnie tak wygląda Nidalka, że i tak nie musi się martwić żadnymi CDR-ami, także spoko. No i teraz ważnym protipem odnośnie cleara też jest to, że wy jako Nidalka nie wybierajcie sobie heala jako drugi poziom, czyli nie wybierajcie umiejętności E, tylko wybierajcie W, z tego też powodu, że wasza Nidalka jest o niebo lepsza w kwestii mobilności i nawet w kwestii obrażeń, bo za każdym razem, kiedy używacie W, zadajecie wszystkim, ale to dosłownie wszystkim przeciwnikom obrażenia znajdującym się na tym obszarze. I sami widzicie, że takie golemy czy chociażby raptory no nie są dla was kłopotliwe, dlatego mówię, no na samym początku przecierpcie te jakby początkowe etapy gry na tym 30-40% HP, ale potem i tak się wyleczycie, bo talizman się aktywuje, potem jeszcze potki możecie odpalić, więc generalnie wydaje mi się, że początki na takiej Nidalce są naprawdę trudne, ale późniejsze etapy gry, no jak to się mówi, oddają. <laughs> Jaka koska? Znaczy generalnie ja ostatnio mówiłem na live'ie na temat kosy w CS-ie i ostatecznie wybrałem Nawanę Tiger Tooth Factory New, która tam kosztuje ponad 400 chyba 60 zł i powiem wam, że mega mi się podoba i jest grane, jest spoko. Ej, Trundle kontruje ciebie. I tak i nie, bo z jednej strony jak on do mnie dobiegnie, to ja już nie żyję, jestem automatycznie martwy, ale z drugiej strony kiedy nadchodzi taki moment, że ja go mogę wykajtować, biegać przez ściany, kiedy on praktycznie jest w miejscu, no to teoretycznie no co on mi może zrobić? Więc to jest taka kontra, nie do końca bym powiedział zgodna z tym, co mówisz, ale no to zależy od sytuacji, nie? Bo jeżeli mówię, teraz nagle Trundle by wskoczył we mnie, kiedy ja nie posiadam absolutnie żadnego skoku, dasha, nie wiem, umiejętności, która mnie leczy, no to raczej byłbym martwy, nie?
Takie początkowe etapy gry, widzowie, to się tak będę typowo farmił, więc jeżeli nie zobaczycie fragów, to z góry przepraszam. Ale niestety początki Nidalki takie są, że albo się zrobi 3-0 na żuku, albo generalnie ta gierka będzie tyle trwała, że wyfarmimy siebie z każdego kampa i dopiero zaczniemy robić oro. Bo będziemy mieli pierwsze przedmioty i dopiero wtedy no nasza postać będzie miała jakiekolwiek obrażenia. Takie ganki w sumie na takiej Nidalce są naprawdę proste, tylko kluczowym elementem jest niestety niefortunne trafienie naszego Q. Więc jeżeli tego Q nie trafimy, to można jeszcze wymanewrować jakkolwiek przeciwnika. Ja generalnie tylko go hitnę, żeby mieć runę kluczową bardziej wystakowaną, także spoko. Chociaż w sumie to tak trochę śmierdzi dive'em. Nie ukrywam, bo gościu jest naprawdę na niskim progu HP i raczej można byłoby go zabić, ale to pod warunkiem, że on się gdzieś tutaj właśnie jeszcze nie wycofuje. Także spróbujmy sobie go zabić. I od razu ucieknijmy, także spoko. Jakby combo na Nidalce nie jest trudne. Za każdym razem, kiedy przeciwnik otrzymuje tą Jidę na siebie, to ma tak jakby nad sobą taki stack i za każdym razem, kiedy my mamy jakby takie strzałeczki niebieskie czy tam zielone w kierunku przeciwnika, to nasz skok jest bardziej uatrakcyjniony. To wtedy od razu doskakujemy do wroga, używamy pozostałych umiejętności, czyli E oraz Q. No i widzieliście sami, że nagle praktycznie ze statystyk 000 zabiliśmy, jednocześnie zdobyliśmy asystę, także gitara siema. Dobra, jeżeli chodzi o pierwszy recall na naszej postaci, no to tak typowo składamy sobie mobilność. Nidalka jest przede wszystkim jedną z niewielu postaci, która jest oparta na mobilności. Jakby Eliska, Nidalka, w sumie też nawet i Ewelinka mógłbym powiedzieć, to jest taka święta trójca, która najczęściej składa obuwie na samym początku, ze względu na to, że to są postacie AP. No i w sumie dzięki obuwiu dostarczamy sobie Magic Penetrację, czyli każdy przeciwnik, który posiada tam de facto jakieś odporności, to i tak każda odporność po prostu mniej zabezpieczy go przed naszymi obrażeniami, dlatego uważam, że na Nidalce mobilność to podstawa. W ogóle Nidalka jest bardzo mocno popularnym herosem w Chinach oraz w Korei. Pewnie się spytacie dlaczego. Na Iście głównie każda gra opiera się na tym, że im więcej stunów, tym lepiej, a jakby w Chinach im większa jest mobilność w grze, tym lepiej. Dlatego taka Nidalka jest pikowana praktycznie w każdej grze. Zrobimy sobie redzika. Myślę, że na spokojnie pójdziemy teraz na mida, bo widzę, że ten Tran też powoli zaczyna gankować. Chociaż raczej tej Niko nie powinien zatrzymać, to my i tak tutaj zejdziemy, żeby teoretycznie czy praktycznie zabezpieczyć ten teren. Raczej wydaje mi się, że ta gierka może być taka sama jak ta gierka, co była przed chwilą, czyli na początku samym robiliśmy takie niezaciekawe staty, ale potem, że maszyna fragów się po prostu nie zatrzymała. I spróbujmy sobie na spokojnie tego Gnara zabić. Mimo tego, że on co prawda sflashował i tak dalej, raczej powinniśmy go chociażby bardzo mocno wystakować. No zabić to go raczej nie chociaż zabiję go, co ja tam gadam.
Nidalka pod tym względem ma naprawdę porąbany skok, kiedy trafia przeciwnika za pomocą albo Jidy, albo pułapki. Jeżeli gracie Nidalką na niskim progu rankingowym, nie hitujcie Jidy w kierunku, gdzie przeciwnik prawdopodobnie będzie zmierzał, tylko tam, gdzie jest aktualnie. Bo każdy wróg na niskim progu rankingowym to po prostu idzie do tyłu, czyli tak jakby w tym samym kierunku, gdzie nasza umiejętność leci. Natomiast jeżeli gracie na wyższych progach rankingowych, to starajcie się przewidywać ruch przeciwnika, żeby wiedzieć, gdzie on prawdopodobnie będzie się znajdował. Czyli załóżmy teraz, ja pójdę sobie na topa, kiedy ten Gnar będzie szedł na aleję, to po prostu nie będę hitował tu, gdzie Gnar się znajduje, tylko tam, gdzie będzie się znajdować. I sami widzicie, że w tym momencie stracił on za friko po prostu połowę HP. Lilia w Korei. No tak, Lilia też jest bardzo mocno popularnym herosem ze względu na tą mobilność, dlatego Nidalka naprzemiennie z Lilią jest pikowana. Dobra, ja myślę, że tutaj się wycofam, tak szczerze mówiąc. Ja wydaje mi się, że raczej powinniśmy tutaj przetrwać, bo sama Neeko w sobie, no to i tak posiada jeszcze tarczę zerki, także spoko. W ogóle wszyscy na mida zeszli, to jest takie trochę dziwne. Wycofam się na spokojnie do bazy, żeby tutaj nie robić żadnego kłopotu. Kupimy sobie oczywiście pierwsze fragmenty naszego Hextech Rocket Belta. No zaczynając od alternatora, żeby mieć więcej HP, więcej AP i tak dalej. Natomiast teraz przechodząc do tych aspektów, o których mówiłem, to naszą pasyweczką jest grasowanie. Poruszanie się przez zarośla zwiększa prędkość ruchu Nidalki o 10% na 2 sekundy. Za każdym razem staracie się Nidalką po prostu roamować i biegać naprzemiennie pomiędzy krzakami, a jednocześnie mapą, żeby mieć większą prędkość ruchu, tak jak sami możecie to zauważyć. Z 380 zmienia się to nam nagle na te 440, także spoko. Kolejnym aspektem jeszcze naszej pasywki jest to, że jest to tak zwane trafienie wrogiego przeciwnika oszczepem lub pułapką. Zaznacza tak jakby nad wrogiem dany konkretny znak i z tego też powodu nasza Nidalka otrzymuje tak jakby dodatkowe statystyki, w tym prędkość ruchu o te chyba dokładnie tak jest, 30%, kiedy zmierzamy w kierunku przeciwnika, który jest tak jakby ofiarą. Dobra, zasmajtujmy sobie to na spokojnie. Raczej powinniśmy tutaj uciec, bo co jest? Co tu się stało? <laughs> Dobra, mamy kolejnego fraga. Ja szczerze mówiąc tutaj nie będę aż tak mocno ryzykował, bo nie chcę tracić tych wszystkich staków bez sensu, więc raczej to tylko i wyłącznie sobie pobijam wroga. Właśnie o to chodzi w Nidalce, nie? Wy za każdym razem, kiedy widzicie, macie danego wroga na full HP, no to po prostu go obijacie, uciekacie od niego, ale generalnie kiedy już do odpowiedniego stopnia pobijacie danego wroga, to możecie w niego wbijać bez żadnego kłopotu, nie? Tak jak było to w tym przypadku, no i Akalka, która była naprawdę dla nas groźna, nagle została zone-shotowana. Jeżeli chodzi o takie typowe rozpoczynanie combo na kampach, to za każdym razem staracie się używać swojej pułapki na W w formie człowieka, żeby po prostu zaznaczać danego kampa i nabijać jednocześnie pasywę. Dzięki temu macie wizję oraz za pomocą na przykład tej postaci w formie pumy możecie od razu przeskakiwać przez ściany na dalszą odległość. Protipem numer 2 jest to, żeby te pułapki stawiać jak najczęściej na w sumie takich miejscach, gdzie są krzaki albo takie miejsca, gdzie faktycznie przeciwnik w 100% będzie przechodził, bo wtedy zawsze macie darmowego staka na wrogu oraz darmową wizję. Także to jest, o, tak jak w tym przypadku, w przypadku Soraki protip numer 1. I co, no i dzięki temu, że przeciwnika sobie zaznaczyliśmy, to sami widzieliście, że zdobył on staka i generalnie został on w łatwiejszym stopniu powstrzymany. Za chwilkę kupię sobie ten mój item mityczny, także nie ma tutaj żadnego kłopotu, żeby się wycofać. No niestety tutaj paść padniemy od tego Trundla, bo dostał on naprawdę wielki cover od Soraki, plus jeszcze odpalił Erkę. No a ja się od razu wycofam, bo wspomniany item, żeby mieć jeszcze więcej AP. Następnym elementem, który sobie złożymy w naszym ekwipunku czy w naszym zestawieniu, to oczywiście wybór Zoni. Dlaczego, widzowie, zapytacie się, składasz Zonię na Nidalce, jak to ofensywna postać? W sumie w krytycznej sytuacji ratować siebie samego, bo nawet jeżeli mamy CDR-y, które potrzebujemy na wagę złota i nie wiem, potrzebujemy jeszcze sekundy, dwóch, to taka Zonia może nam naprawdę uratować całą sytuację. No i poza tym to też jest drobna kontra, no, niektórych matchupów w enemy teamie i w tym przypadku możemy skontrować Gnara oraz Trundla. Dlatego uważam, że Zonia nie jest tylko i wyłącznie sytuacyjna, ale jednocześnie dba ona o pozostałe efekty, na które nie zwracamy uwagi. Dobra, widzę, że drużyna tam sobie całkiem radzi. Mimo tego, że ta Xayah poszła AFK, to powiem wam szczerze, chyba wyszło nam to na rękę, bo ta Xayah miała faktycznie 0-3. Znaczy w późnym etapie gry to może to trochę boleć, nie? No bo gra będzie wyglądać na 4 na 5. Ale w sumie z Neeko oraz Ionem to możemy faktycznie wykierować tą grę. Jeszcze jak Rakan wszystkich zerkuje, to dopiero będzie spoko. Dobra, nawiązując do kolejnej umiejętności naszego bohatera, mamy tutaj umiejętność Q, którą maksujemy w naszym zestawieniu jako pierwszą ze względu na obrażenia oraz liczne w sumie czasy odnowienia. Opiera się to na tym, że w formie człowieka taką nidalką mamy dzidę, którą wyrzucamy na dane konkretne miejsce w danym konkretnym kierunku. Jakby hitbox tego Q jest takie same jak chyba W Jhina, z tego co się orientuję. No i za każdym razem, kiedy my trafiamy no, tą Dzidą przeciwnika, otrzymuje on rzecz jasna obrażenia. Otrzymuje on ten znak, o którym wcześniej wspominałem na pasywie. I plusem jest jeszcze to, że w trakcie tego, kiedy my trafiamy tak jakby tą Dzidą, to damage jest zależny tak jakby od tego, jaki dystans przebyła ta Dzida, czyli jeżeli hitujemy przeciwnika na blisko, to otrzymuje on najmniejszą ilość tych obrażeń, natomiast kiedy my używamy tej Dzidy i trafimy na maksymalnym range'u danego przeciwnika, no to damage będzie na maksymalnym poziomie. Wiecie, o co chodzi.
Dlatego za każdym razem, kiedy zaczyna się jakąkolwiek dżunglę czy tym podobne sprawy, no to po prostu jakby odsuwa się od danego kampa, żeby zmaksymalizować swoje obrażenia. Bo to jest taka, mówię, drobnostka, ale na przykład zamiast, nie wiem, 350 obrażeń, to nagle bijemy 472, tak jak w przypadku takiej Soraki. Jeżeli chodzi o Q naszej bohaterki, która jest oparta na formie pumy, bo nie wiem, czy wiecie, Nidalka nie jest tak jakby jakimś lwem czy innym tygrysem, jest po prostu pumą, no to nasze Q jest oparte na tym, że nasza Nidalka tak jakby, nie wiem jak to powiedzieć, chapie wroga, po prostu do niego tak jakby doskakuje, podskakuje lekko i zadaje kluczowe obrażenia. To wygląda trochę, jakby hitowała przeciwnika głową, ale tak naprawdę tutaj chodzi bardziej o to, że gryzie go swoją osobowością, no i po prostu zadaje kluczowe obrażenia. Jest to jakby element, na którym najlepiej kończyć combo, czyli za pomocą Jidy rozpoczynacie daną inicjację, natomiast na tej umiejętności klikacie sobie R-kę, doskakujecie do wroga i natychmiast klikacie Q, żeby domknąć jakby pułap obrażeń, który oferujecie wrogowi. Czyli de facto po prostu hitujecie danego przeciwnika za pomocą Q. Jeżeli tego przeciwnika hitnęliście, no to natychmiast pierwsze co robicie, doskakujecie do niego i hitujecie go za pomocą Q. Tak wygląda prowizoryczne combo na naszej postaci. W przeciągu dosłownie kilku minut nagle zgarnąłem 3000 złota. To ja się od razu wycofam do bazy po kolejny item, żeby nie tracić potencjału swojej postaci. No i kolejnym przedmiotem, jaki składamy w naszym zestawieniu, to jest oczywiście Zmora Licza, tak zwany Lich Bane z angielskiego. Jest to przedmiot, który dostarcza nam całkiem ciekawe statystyki, głównie oparte na mobilności, ze względu na to, że Wisp dostarcza nam mobilność plus AP. W dużym stopniu Sheen jest jakby początkiem tego itemu, bo za każdym razem, kiedy używamy dowolnej umiejętności na Nidalce, a nie oszukujmy się, na Nidalce spamujemy dosłownie wszelakimi umiejętnościami w kierunku przeciwnika, no to po prostu dostajemy dodatkowe obrażenia. No i co mógłbym tutaj jeszcze dopowiedzieć? Jak sami widzicie, ta gierka no w sumie jest mega dziwna, bo ja się to teoretycznie nie spodziewałem, że ja takie statystyki zrobię w krótkim etapie gry. No ale sami widzicie, że przeciwnicy to sobie istnie trolują, nabijając się na mój celownik. W jaki sposób wygląda moja umiejętność, za chwilkę do tego przejdę, tylko postaram się zabić tego gnara. No jak sami widzicie, niestety kiedy staram się protektować, czy predyktować tak zwanie. Dobra, i jeb, cyk. Nie no, za połowę HP w sumie trafiać jedną Jidę, no dla mnie to spoko, nie? Strasznie satysfakcjonuje, kiedy trafiacie taką Jidę, a przeciwnikowi spływa połowa zdrowia.
Dobra, następną umiejętnością, na której chciałbym się skupić na naszej Nidalce, to jest umiejętność E, którą maksujemy w naszym zestawieniu jako drugą. Z tego też powodu, że my jako Nidalka przywracamy sobie naprawdę dużo zdrowia oraz no, w dużym stopniu mamy zwiększone atak speedy dzięki temu. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Nidalka sama w sobie jest herosem, który na swojej umiejętności E zwiększa prędkość ataku. Dzięki temu my taką Nidalką możemy częściej splitować i zobaczcie teraz. Mamy 0,93 attack speeda, klikamy E i nasz sojusznik albo my sami mamy zwiększony attack speed o te kilka procent, czy te kilka punktów. No i to jest kluczowe podczas tego, kiedy się faktycznie puszuje danego tureta, także wykorzystujcie to jak najczęściej, na przykład na naszej postaci. No dobra, no także przejdźmy, widzowie, do podsumowania, bo tutaj gierka niestety została poddana, ja się za mocno skupiłem na tym, także GGWP, no i przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, moi drodzy, tą piękną rozgrywkę, w niecałe 23 minuty gry zrobiliśmy łącznie statystyki wynoszące 16-1 do 2. Mimo tego, że ta gra nie wyglądała na to, żebyśmy zrobili takie statystyki, mimo tego, że zagraliśmy grę 4 na 5 i tak udało się ją zwyciężyć. Jeżeli chodzi o podsumowanie damage'owe, to łącznie w niecałe 23 minuty zrobiliśmy prawie 30 tysięcy obrażeń, co chyba idealnie udowadnia, że Nidalka jest stworzona do wykierowania gierek 1 na 9, pod warunkiem, że ma się na przykład jakiegoś supporta czy jakąś postać, która może was zafollowować. Jeżeli chodzi o podsumowanie runek, prezentuje się ono w taki sposób, a jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, które bym składał na tej postaci, to generalnie tuż po złożeniu zmory Licza, czyli Lichbane'a, składałbym już typowo ofensywne przedmioty, czyli albo bym składał Rabadona, albo bym składał Void Staffa. Jeżeli ktoś chce zagrać sytuacyjnie Nidalką, to polecam serdecznie wybór Banshee, żeby ochraniać siebie przed kluczową umiejętnością przeciwnika. Natomiast generalnie sytuacyjnym itemem może być również Morello, które byłoby bardzo dobre przeciwko postaciom, które się healują, czyli na przykład przeciwko Trundlowi czy przeciwko tej Sorace. Także to tyle. Tutaj macie podsumowanie damage'owe oraz podsumowanie runek. A ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę dla zasięgów. Oczywiście subskrypcję, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i zapraszam was serdecznie na codziennie odbywające się na moim kanale transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu gameplaye. Także do zobaczenia następnym razem.